I w drugim końcu nowego sadu. Tutaj prace cały czas się toczą. Szwagier karczuje. Zobaczcie, jaka piękna tutaj tarnina. Będzie trzeba to posprzątać wszystko. O. Idziemy się przywitać. O, jest materiału. O, ładnie leżą. I zrobi się widno, nie trzeba będzie tutaj pryskać tych połówek. Szerszy przejazd, zjazd. O, posprząta wszystko się po siatce dookoła. Szwagier, no co ty będziesz z tym drzewem robił?
Sprzedawał.
Na handel? To nie ma tak. Nie kręcić? Czego? Zmęczony jesteś? No i co? Nie jest złe, nie?
No tam by suche się.
Było parę? Dobra, nie kręcę. Jak się wstydzisz, to nie kręcę.
Jadę Dawidowi ciągnik zaprowadzić do siebie i odwiezie mnie. No ale ten mogę wjechać, ale zamknij, na razie okna.
A! Widzicie? Dwa zestawy na jutro przygotowane. Filip TikTok będzie. Jak tam, szwagier? Skończyłeś drzewo? Bierzesz więcej? Nie bierzesz już? No ładne zestawy. No i co, szwagier, sprzedajesz go czy nie? Szwagier, sprzedajesz go? Nie sprzedajesz w końcu.
Bezcenny.
No ale poważnie, no mój się sprzedał, no nie wiem, w końcu już nie sprzedajesz. To bym ci go puścił w ogłoszenie i... Nie, poprawiony nie. Teraz to jest żyleta.
Napęd ma, hamulce zrobione.
No. Ale szwagier, umyjesz mi tą platformę, nie?
Jaką wziąłem, taką od.
I to jest stan umysłu w Sandomierzu. Dwie platformy, dwóch kierowców.
Jak to mówią, Sandomierz to stan umysłu. Więc potwierdzam, Sandomierz to jest wyjątkowy stan umysłu. Dwie platformy, dwóch kierowców. Kto nam zabroni? Tak nam odpowiada i tak sobie tniemy. Ważne, że do przodu, cały czas do przodu. No i co, nie dadzą się chłopaki wyprzedzić. <laughs> No niech sobie jadą. Kolejna dniówka za nami, ubywa cięcia, pogoda piękna. Tutaj dla Was szykuje się ciekawy materiał i ze względu na to, że będzie on w niedługim czasie, nie wiem, czy uda się mi tutaj puścić odcinek niedzielny, więc z góry przepraszam, jakby czasami odcinek niedzielny się nie ukazał. Powiem, że wracamy z chłopakami tutaj z fajną akcją, fajny materiał we trzech dla Was będzie przygotowany. Będzie grubo, będzie grubo, powiem Wam. Wyjazd, niesamowity wyjazd, daleki wyjazd, biznesowy wyjazd. Do boju, tak? Do boju. Chłopaki się <laughs> wyprzedzają, wyścigują. No to ja nie będę gorszy. Ach, pod słonko było. Odpinamy i musimy jeszcze dzisiaj zaholować ciągnik. No i co? Holujemy dzisiaj ciągnik. Co się stało?
Uszczelka pod głowicą.
Nie. Dobrze, że przed sezonem jeszcze.
Co?
Ale do pryskania ciągnik potrzebny, czyli na sezon zrobimy.
Jeszcze ile? No nie, już zapryskać, nie?
Myślę, Filipek, że obciążniki ściągniemy i na hol się go weźmie, na ten sztywny.
Lepiej będzie go ciągnąć, nie?
I tak musisz tym skręcić. Aha.
Rozumiesz o co? Na sztywno, nie będziemy się naciągać i puszczać, i naciągać, i puszczać. Ja się nie lubię holować.
Nie wiem, jedziesz busem, ja jadę ciągnikiem chyba, nie?
Dwoma ciągnikami będziesz się ciągnął? Po co jadę busem? Aha, bo trzeba się przywieźć. Nie, no jednym dojczem. No nie wiem, to może Dawid pojedzie?
A ja?
Spięte zestawy. Zaraz się zaholujemy. Nie, Mateusz, popsułeś. Kto pojeżdżał z drzewem?
Nie ja! Filip!
Kto pojeżdżał?
Filip!
Chyba ty pojeżdżałeś.
Chyba Filip.
No. Tata wyjeżdża. Będziesz tęsknił?
O, nie.
O, znalazł się bolec? Gdzie był? Kto go tam zostawił?
Gdzieś walnie.
Tam gdzie walnąłeś, tam był. No to jedź pomału pod figurę, zobaczymy jak to będzie szło. I pomału.
Ale zawrócić tu jeszcze? Nie, już idziemy.
Gdzie, po co zawracać? Lecimy. No i się holujemy. Ciągnik zaprowadzony do naprawy. Mechanik go tam rozbierze, zobaczymy co go tam dokładnie boli. Na powrocie odbieramy swoją parkę, która była pożyczona, więc żeby nie wracać na pusto, Filip zapiął uparkę. Tutaj pytaliście się, czym będę upał, więc taka upareczka i będziemy coś upać w wolnej chwili. Wypadł. Więc dzień dobiega końca, wracamy do domu. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. I łysy szwagier za fajero.
No bo szwagier nie może kierować.
Albo szwagier nie może kierować. Trzymajcie się, do zobaczyska.